Cześć wszystkim. Dzisiaj szybki i intensywny wypad nad wodę. Oczywiście w pogoni za kleniem. To będą chyba jedne z ostatnich takich wyjść. Już się robi dosyć chłodno. Ryby zmieniają swoje miejscówki. Ja nie będę tutaj ganiał za tymi, które będą w jakichś rynnach głębokich. Więc jeśli się już skończą brania na jerki, to przerzucę się na szczupaki. A tymczasem miłego oglądania, no i mam nadzieję, że się coś złapie. Do zobaczenia. No dobra, zaczynamy. Kurczę, jest dosyć chłodno, bo termometr w aucie pokazywał 10 stopni. Więc za ciepło nie jest, jesteśmy nad Narwią. Co ja mówię, jesteśmy? Jestem nad Narwią. Nie mogę tego powstrzymać jakoś. No i mam nadzieję, że jakiś klenior wpadnie. Siedzi. Oj kurde, spadł. Spadł, cholera jasna. Tylko żeby jakiegoś szczupaka tutaj nie trafił. O kurde. Siedzi, coś siedzi. Co tu mamy? Co my tu mamy? O kurde. Piękny kleń. Oj, piękny, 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 piękny. Nie, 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 gdzie to wzielsko tutaj? Dziadu. Chodź tutaj, chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź tu szybko. Chodź tu szybko, żebyś się nie spiął. O, jesteś mój. Oj kurde, brachu. Możesz mieć z 5 dych. Nie, nie szamocz się, nie szamocz. Dobra. Jerka tylko wyplączę.
No i dobra, 66 <laughs> znowu zagrała. Zaraz cię zmierzę. Czekaj. Od pysiora 48. No to jak na pierwszego dzisiaj. To kawał kluski z ciebie. O, zobaczcie, jaka zdrowa ryba. O, kawał klenia. Boże. Pięknie. Mam nadzieję, że to nie ostatni dzisiaj. Mam nadzieję, że dzisiaj nie ostatni. No to można będzie wejść do wody nawet. Tutaj. Teraz jak już jest słonko, to widać, co tu się dzieje. Twarde? Twarde dno. Dobra, zaczyna się trochę mocniej zbierać. Ale miejsce przepiękne, kurczę, woda tutaj spadła. Ja zazwyczaj tą miejscówkę kojarzyłem, że było przynajmniej metr więcej wody.
Czy to przejdzie? Może to przejdzie bokiem. A, nie ma strachu. O, o, o. Było wyjście. Siedzi. O kurde, pan okoń. Pan okoń się zameldował. Nie szarp się, to cię wypnę. W miarę możliwości, jak najdelikatniej. Tupek. I poszedł. Szkoda, że nie ma zdjęcia, ale trudno. No dobra, to byłoby na tyle. Wiatr już jest tak silny, że nie daje rady rzucać, ale to i tak nie ma problemu, bo czas mi się skończył i muszę wracać. Cel dnia zaliczony, trafił się fajny kleń, był też okoń i jeden spad i jedno branie, więc jak na to, jakie mam tutaj możliwości, jestem zadowolony. Jerk się spisał. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.